No, zastanawiam się, czy jeszcze nie mogę... Postaram się jeszcze pogrzebać w tych ustawieniach. No, chyba jest teraz o wiele lepiej. Nie za bardzo rozeznany jestem w emulatorze, jakiego używam. No, raptem go rok używam i naprawdę małe pojęcie mam o jego konfiguracji, szczególnie o ewentualnym działaniu razem z nagrywaniem. Okej, rozumiem, że przez te pola siłowe nie mogę przechodzić. Normalnie, zatem sobie kucnijmy. O, weźmy misia, miło. Dobra, byle przez te pole przejść. Ach, dziadu. A, znów. Okej. Widzicie, mamy 3 życia, potem bym musiał włożyć monetę, <laughs> ale na szczęście tego nie muszę robić. No dobra. Naprawdę, pierwsze na co zwróciłem uwagę podczas grania w tę grę, to niewątpliwie grafika jest po prostu kapitalna. Ręcznie rysowana, ze szczegółami i z różnorakimi wtrętami humorystycznymi. No i dzięki, że mi załatwiłeś. Naprawdę bardzo mi się podoba. O, pięknie. To mi się przyda. Tak, tych panów z tarczami można chyba tylko zabić wtedy, jeśli się odsłaniają do strzału. Niestety tutaj, o ile pamiętam, jest strasznie głupi system strzelania. O tak, w dół. Nie można strzelać normalnie w dół, wtedy tylko kiedy skaczemy i wciskamy klawisz. Ej, koniec leżakowania. Czemu nie mogę go zabić? Okej, jest. Teraz będziemy musieli zniszczyć kilka takich statków. <laughs> I patrzcie, co ten gość robi. Tak. Optymista, wypompujesz na pewno, chłopie. Wodę z tego wraku. O. Ach, co za lipa. Rany, ilu tam siedzi ich? Okej. I... Uff, już myślałem. To już ostatni statek.
Próbowałem podłączyć pada do tego emulatora. Niestety ten emulator chyba nie lubi mojego pada. Uff, jest. Shotgun! Shotgun jest fajny. Chociaż częściej spotykamy... Wow. Częściej mamy do czynienia z tym. Z karabinem maszynowym, rany. <laughs> Gubię słowa. No cóż, naprawdę, są momenty, w którym trzeba naprawdę mieć oczy dookoła głowy. Okej, to jest kolejny boss. Na razie nie chcę zmieniać broni. Nie jest on bodaj dość trudny, cały czas wysyła te kule. Okej, skończyło mi się. No i już padł. Miło. Ej, to nie było fair. To naprawdę nie było fair. Dobra, skorzystajmy z wiecznego wtrętu w takich grach, czyli kilka sekund po respawnie jesteśmy nieśmiertelni. Teraz musimy zlikwidować te samoloty. Jeśli mi się uda zrobić. O, tora, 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 tora. Pięknie. Nawet jeśli trochę się wprawicie w obsłudze tego działka, to jest całkiem niezły. O, i to jest kolejny boss. Znaczy taki główny boss. Pod koniec etapu, ile pamiętam. Wielki samolot. Au! Oberwałem. Nie mogę go... Właśnie. Ej! Zniszczyłeś mi mój piękny czołg. Ej, znów. Dziad. Naucz strzelać. Naprawdę ciekawie zaprojektowany samolot. A ten jegomość z bazuką, którego widzieliśmy, to jest właśnie generał Morden. Wow, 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 wow.
Ciekawe, czy nie można zdetonować tej rakiety? Nie, nie można. Au. Przy okazji jeszcze oberwałem. Dobra, nie kombinujmy, po prostu prójmy zwyczajnym pistoletem do samolotu. Morden! Stawaj do walki jak mężczyzna. Ach! Czemu nie skoczyłem? Tak, pewnie, że chcę kontynuować. Naprawdę, gra jest krótka. Krótka bardzo. Jeśli by połączyć wszystkie części, a jest ich... O, nie chcę was okłamywać. Z 7? Może tak, w czym chyba 5 i także nie jestem... Nie bierzcie to za pewnik. Z czego właśnie chyba 6 lub 5 jest... Zostało wyprodukowane przez to studio SNK. Reszta to bodajże już jacyś następcy. No dobra, kolejny etap za nami. Ja sobie łyknąłem herbaty.